Halo, czy mamy tutaj fanów Ekstraklasy? A czy mamy tu fanów zbierania kart piłkarskich? To idealnie się składa, ponieważ nawiązałem współpracę, z której również Ty możesz skorzystać, z firmą SportZoo. Używając kodu Patryk dziesięć na stronie SportZoo dostaniesz dziesięć procent zniżki na zamówienie, wykluczając Exclusive Boxa. W paczkach poza kartami bazowymi możesz znaleźć również fragmenty koszulek, karty podpisane przez piłkarzy, karty specjalne i wiele więcej. Na stronie SportZoo jest szeroka oferta wielu boksów. Zapraszam Cię do skorzystania z kodu Patryk dziesięć i otrzymasz wtedy zniżkę minus dziesięć procent na swoje zamówienie, wykluczając Exclusive Boxa. Ja jestem mega fanem kart piłkarskich. Kiedyś za dzieciaka zbierało się tego trochę więcej, teraz jednak trochę mniej. Otwórzmy i sprawdźmy, co będzie w pierwszej saszetce. Tomasz Romańczuk, Dawid Błanik, ojej, jego bym chciał w Legii. Kacper Tobiasz, Mateusz Kowalczyk, Antoni Kozubal czy Architect of Play Tornike Gaprindaszwili z Arki Gdynia. Karta specjalna Architect of Play. No dobra, nie zostawię Was z jedną saszetką, więc otwórzmy drugą. Mateusz Żyro, były zawodnik Legii Warszawa, Alex Pozo, Michał Kaput, Łukasz Sekulski, napastnik Wisły Płock, Koulouris, no to już akurat nieaktualny napastnik, ale były król strzelców Ekstraklasy. I tutaj też już karta specjalna piłkarza, który nie występuje w Ekstraklasie. Giants of League, czyli Ryoya Morishita. Także zapraszam Cię na stronę SportZoo i kolekcjonujmy karty do naszych albumów.